Witamy Was w kolejnym odcinku serii Ubierz się z Karko. Dzisiaj będziemy mówić o stylizacjach studniówkowych, kreacjach, takim akurat na topie temacie. I oczywiście dla wszystkich, którzy obejrzą do końca, będzie niespodzianka. Zapraszamy. Model CHRISTA, model w kolorze bordowym, też świetny na studniówkę. Sukienka jest z szyfonu, sukienka jest bardzo wyjątkowa, jest cała z szyfonu, przy czym tutaj jest asymetryczny dół, gdzie mamy część nieprzezroczystą, część taką fajną, zwiewną, przezroczystą. Jest tutaj marszczona pod biustem, czyli ta talia jest tak jakby troszeczkę wyżej, czyli nam fajnie maskuje brzuszek. Rękawki nie są odcinane, rękawki są tak jakby opływają na ramiona. Z tyłu, z tyłu jest bardzo wyjątkowa, ponieważ z tyłu jest rozcięcie przez całą długość. Też jest asymetryczny tutaj na biodrach, gdzie mamy dalej przezroczyste. Są dwa guziczki. Tutaj wiadomo, że będziemy wtedy potrzebować już stanik, który jest silikonowy. No jest w różnych kolorach. Ja tutaj pokazuję Wam dzisiaj akurat bordową, żeby nie pokazać samych czarnych, bo wiem też, że chodzą dziewczyny i w czerwonych, i nawet w srebrnych, w złotych, więc taki model no, bardzo wyjątkowo wysmuklający. Następny model jest to sukienka, która już jest z nami długo. Jest to sukienka Manuela, też jest w różnych kolorach. Tutaj pokazujemy akurat butelkową zieleń, bardzo lubianą zresztą. I też to ma do siebie to, że dekolt kopertowy, dekolt kopertowy, który świetnie się układa bez względu na wielkość biustu, zawsze fajnie gdzieś tam się podkreśla. No do tego jeszcze tutaj jest bardzo fajnie wysmuklający serek, gdzie też fajnie dekolt, prawda, tutaj nam wysmukla ogólnie całą sylwetkę. Też model jest odcinany tak wysoko w talii, czyli nie pod biustem, nie w talii. Co ma jeszcze do siebie ta sukienka, że jest to tiul. Jest to tiul, który pracuje, czyli nie jest sztywny, świetnie, świetnie opływa. Jest marszczony, czyli gdzieś tam fajnie też nam tutaj tuszuje przy talii. Jest wygodny, dlatego że pracuje tiul. Z tyłu też jest bardzo podobnie, przy czym tu już mamy kryty zamek, też podkreślona talia, sukienka długa, na podszewce cała jest, mimo że jest tiulą, jest cała z dzianiny. Kolejne dwie propozycje na studniówki to sukienka Anatolia. Sukienka Anatolia jest to sukienka w miarę prosta, ale jednak materiał nadaje jej dużego uroku. Materiał jest to aksamit, e, dzianina aksamitna, który fajnie się układa, pracuje. Sukienka jest bardzo długa, tak jak widać, czyli dla osób o wzroście powyżej metr siedemdziesiąt jeszcze do obcasów spokojnie będzie, tak jak lubią niektórzy, tak mieć same sukienki do ziemi. Dekolt jest tak delikatnie w serek, bardziej jest okrągły, ale jest jednak duży, głęboki. Drapowanie w formie takiego takich zakładek marszczonych z przodu. Tutaj na biuście się fajnie układa, a przy okazji nam e, tutaj maskuje brzuszek. Nie są to odcinane rękawki, są to rękawki swobodne. Tak jak jeszcze tutaj widać z tyłu, jest sukienka akurat cała, nie jest odcinana, natomiast jest tutaj zaszewkami fajnie taliowana. Kolejna sukieneczka. Sukieneczka jest to Klemensa, sukienka bardzo dziewczęca. Jej uroku nadaje, oprócz tych tutaj marszczeń, oprócz odcięcia fajnego w talii, nadają jej dwa rozporki, które fajnie układają się, tutaj pokazują nam nogi w czasie tańca. Jeśli chodzi o, o tył, to też jest bardzo wyjątkowa sukienka, dlatego że jest wiązana tutaj. Tutaj też fajnie sobie dekolt możemy e, zrobić tak jak chcemy, czy szerzej, czy wężej. Jest cała marszczona. Tutaj mamy kryty zameczek do założenia, długa, z bardzo fajnie zwiewnego, takiego e, lekko mieniącego się materiału, bardzo dobrej jakości. No tylko po prostu bawimy się dobrze i fajnie wyglądamy. Kolejne dwie piękne stylizacje, a w niej jeszcze piękniejsze dziewczyny. Obydwie sukienki są e, troszkę do siebie podobne, ponieważ obydwie są asymetryczne, czyli dłuższe z tyłu i obydwie są kopertowe z przodu. Czym się różnią? Różnią się tkaniną. Tutaj mamy szyfon, jest to tkanina, która nie jest uciągliwa, też jest przód kopertowy, też układa się w serek, też ma krótki rękawek. Tutaj jest też również kopertą z przodu, czyli na podszewką tak naprawdę do połowy uda, bardzo zwiewną sukieneczką. Z tyłu mamy kryty zamek i jest jeszcze dodatkowo taliowana, czyli bardzo fajna, zwiewna tutaj taka urocza sukieneczka. Druga sukieneczka jest to sukienka Lizbona. Akurat tutaj mamy dziewczynę, która jest w tkaninie połyskującej, ale również jest w gładkich i w bardzo różnych kolorach, bardzo lubiana. Też jest kopertą, którą też można sobie dopasować do wielkości biustu. Też jest tutaj z przodu kopertą i asymetryczną, może nie tak krótko z przodu jak, jak tutaj ta sukienka Monika. Lizbona, co ma też do siebie? To, że jest bardzo zwiewna i jest uciągliwa, czyli nam tutaj pracuje, czy jak siadamy, tak, czy rozmiar możemy mniejszy kupić, czy większy, tak naprawdę ona fajnie się dopasowuje i nam fajnie tutaj tuszuje brzuszek. Oczywiście sukienka już w tym wypadku nie ma żadnych zameczków, jest przez to, że jest świetnie uciągliwa, fajnie się zakłada. Jeszcze dodatkowym atutem są takie zakładeczki z tyłu. Teraz mamy sukienkę Luizę. Luiza, która jest piękną sukienką, która jest z nami już od dłuższego czasu i jest w bardzo różnych kolorach. Pięknie się układa bez względu na rodzaj figury. No, są takie konstrukcje, które są tak udane, wypracowane przez nas, że układają się bez względu na to, czy mamy talię, nie mamy talii, jakie mamy biodra, czy mamy biust duży, mały, one się zawsze fajnie układają. I to jest właśnie jedna z tych sukienek, która jest oprócz tego, że możemy założyć je na wesele, na Sylwestra, na galę różnego rodzaju, świetnie tutaj pasuje na studniówki. Ja myślę, że będzie królową studniówek. Czym się wyróżnia? Tym, że jest bardzo mocno rozklaszowana, czyli świetnie nam się układa W tańcu ma świetny rozporek. Tutaj ma zakładki, w biuście też się fajnie układa. Bardzo króciutki rękawek, który wiadomo daje nam chłodniej, jest nam w tańcu, tak, czy ogólnie na galach, tak jak bawimy się. Kryty zameczek, odcięta talia. No i to wszystko. Czyli niezbyt dużo się dzieje, można fajną biżuterię założyć, czy brązoletki, a jednak fajnie. Tutaj w kolorze granatowym pokazaliśmy, ale oczywiście bordo, zieleń, tutaj czerwień nawet też świetnie wygląda. I kolejna sukieneczka, sukieneczka Mirabella. Mirabella, bardzo dziewczęca sukieneczka, cała uszyta z jednej tkaniny szyfonowej. Jest to szyfon krepowany, czyli takiej strukturze delikatnego jakby piasku. Rękawki są bez podszewki, czy nie są podwójne. Tutaj mamy przód podwójny, tak żeby nam nie prześwitywał. I tutaj jest warstwa po warstwie szyfonu, który tak jak widać jest jeszcze z przodu kopertowy. Też co jest fajne, ona jest cała kopertowa, czyli mamy ją wiązaną tutaj od wewnątrz, na zewnątrz, czyli regulujemy sobie tak naprawdę do siebie, gdzie mamy talię, jakiej wielkości mamy talię, czyli nie ma żadnego zameczka. Sukieneczka z tyłu też, tak jak widać, jest dopasowana, odcięta w talii i jest z falbanek cała. Kolejne dwie różne sukienki, również długie. Bardzo odważna sukienka Parma, która potrzebuje albo odpowiedniej bielizny, albo po prostu bez, ponieważ jest to dekolt a la Marilyn Monroe. I jest tak, jest odcięta pod biustem, z głębokim dekoltem, z marszczeniem, z rozporkiem. To samo mamy na, na tyle sukienki, też bardzo głęboki dekolt, też marszczenie, no ale sukienka wyjątkowa, bardzo lubiana przez klientki i bardzo dobrze radzą sobie z tym dekoltem. <laughs> Następna sukieneczka, sukieneczka, która Fiomena, która jest też z nami długo. Jest to sukienka bardziej prosta, klasyczna, z, dekor-, z kopertowym dekoltem. Niezbyt tutaj chodzi, akurat w niej nie ma zbyt mocno podkreślonej talii, czyli dla dziewczyn, które chcą mieć tego typu sukienkę, a że tak powiem nie mają tak, tak dobrej wciętej talii, żeby tutaj ich nie opinęło. Z tyłu już jest bardziej dopasowana w talii, jest odcięta. No oczywiście tu byśmy potrzebowali odpowiedniej bielizny, żeby nam to wszystko fajnie wyglądało. Lekko rozkloszowana, z bardzo zwiewnego materiału. Kolejne nasze propozycje, tutaj akurat są sukienki czarne, sukienka Astra, sukienka Hiszpanka, która jest z gumeczką, która tak naprawdę dekolt pozwala na to, że możemy nie być, nie być Hiszpanką, ale oczywiście jeżeli ktoś lubi, to jest. Ma gumeczkę w talii, czyli daje możliwość bluzowania. Ma rozporeczek, też jest w różnych kolorach, jest bardzo zwiewna i bardzo kryjąca. Jeżeli ktoś chce czuć się wygodnie, żeby gdzieś tam mu coś nie, nie pokazywało się to, co nie chce, to oczywiście ma taką możliwość w tej sukience. Też są rękawki tutaj luźne, z fajną gumeczką, taką alą fal-, falbaneczka, paseczek. Możemy też sobie tutaj wziąć paseczek, który, który jest na przykład w innym kolorze, w kontraście, w srebrze, w złote, dopasować sobie do bucików.
Następną sukienką jest to sukienka Narcyza. Sukienka bardzo podobna do tej długiej wersji, którą akurat mieliśmy, czerwoną Mirabellę. Natomiast ona jest wersją krótką. Też tak jak sukienka Mirabella jest kopertowa, jest z falbanek, cała z jednej szyfonowej tkaniny, takim ala piasek strukturze. Jest fajna, dlatego że tutaj, jeśli chodzi o kopertę, regulujemy sobie pod biustem. Zawsze ułożymy dobrze do wielkości biustu. Jeżeli nie lubimy długich sukienek, czujemy się bardziej komfortowo w krótszych, to ta, ta akurat wersja krótsza też jest bardzo fajna, wieczorowa i taka no, wyjątkowa. Dwie propozycje na studniówki, już nie długie, już nie do kostek, ale jednak nadal bardzo wieczorowe i bardzo ekskluzywne. Sukienka Asia. Sukienka Asia bardzo dziewczęca, sukienka taka, można powiedzieć, młodzieżowa, wyjątkowa. Jest to szyfon tiul, który nie jest uciągliwy, ale który jest bardzo lekki, delikatny. Na ołówkowej podszewce z dzianiny, dekolt kopertowy. Tutaj jest akurat pokazany, bo jest dołączony do niej pasek z ekoskóry, ale tu spokojnie możemy naprawdę jakiś złoty łańcuszek, paseczek srebrny i do niej tutaj buciki dołączyć, biżuterię. Też w tym samym kolorze, też będzie świetnie wyglądała. Jest mocno rozklaszowana, tak jak widać, z falbaneczką, czyli jeżeli nawet nie lubimy pokazywać kolana, ale w tym tiulu i przy tym marszczeniu i tak będzie świetnie to wyglądać. Kolejna sukieneczka, sukieneczka Cynthia. Jest to sukienka, która świetnie leży na figurze gruszka. Dlatego, że przy tej konstrukcji tutaj, przy niezbyt dużym biuście, fajnie się układa, jest szeroki pas odcinany, tutaj mamy fajne zakładeczki. Sukienka jest asymetryczna, czyli ma dół dłuższy, mocno rozkloszowana, czyli no to nam daje, jeżeli mamy te różnice rozmiarów tutaj góra-dół, to ona akurat świetnie pasuje. Sukieneczka tutaj jest, też ma zakładki z tyłu, odcięta w talii, na zamek kryty. Tutaj pokazaliśmy w kolorze takim chabrowym. Jeżeli ktoś woli w kolorze ciemniejszym, tutaj zieleni czy nawet czerwieni, to też jest dostępna. Zapraszamy. Dwie stylizacje, stylizacje już krótkie, ale jednak mimo wszystko wyjątkowe i bardzo wieczorowe. Tutaj mamy sukieneczkę Rolanda. Rolanda jest sukienką w formie tak naprawdę dwóch <laughs> kwadratów zszytych ze sobą. Można ją tutaj stylizować jak chcemy. Akurat tutaj jest w wersji połyskującej, ale również mamy w wersji gładkiej, też w bardzo różnych kolorach. Jest paseczek, który ma, jest przeciągnięty przez dwie takie wyformowane dziurki, który na przykład możemy sobie tym paskiem akurat talię podkreślić, ale również możemy innym, możemy srebrnym, możemy skórzanym, możemy łańcuszkiem, jak nam, jak nam wygodniej jest. Nie są odcinane rękawy, jest bardzo swobodna. No powiem tak, na figurę każdą, tutaj nie ma znaczenia, jest wyjątkowa, jak ktoś lubi takie oversize'owe modele, to jest świetna. Druga sukieneczka jest z szyfonu, jest to sukieneczka Hiszpanka Milano.
Odcięta bardzo wysoką talią, nie, nie idealnie pod biustem, ale jednak wysoką talią, na podszewce, marszczona. Tutaj mamy falbaneczkę. No, świetnie wygląda na każdej figurze, ale bardzo dobrze wygląda na figurze gruszki, gdzie figura gruszki no, w ołówkach na przykład nie we wszystkich dobrze wygląda. Z tyłu jest sukienka nakryty zameczek, który też jest ukryty tutaj falbaneczką, też dopasowana fajnie w talii, czyli tą talię podkreśla. Nie jest mocno rozkloszowana, ale jednak jest zwiewna, fajnie układa się w tańcu. Jest w różnych kolorach, jest bardzo lubiana przez klientki. Tutaj akurat ta Hiszpanka zatrzymuje się na gumeczkach, czyli nam nie zjeżdża, nie odstaje, fajnie wygląda. No tutaj akurat pokazujemy w kolorze czarnym. Ostatnie nasze propozycje studniówkowe jest to sukienka Tersa i sukienka Oliwia. E, sukienka Tersa jest sukienką z satyny, satyny mięsistej, lekko rozkloszowana, może bardziej niż lekko, ale jednak nie z pełnego koła. E, sukienką z dekoltem kopertowym, tak jak widać, świetnie się układa na, na figurze tutaj dziewczyny. Jest w rękawie długim, czyli jeżeli ktoś lubi w rękawie długim, to jest fajna. Sukienka z tyłu jest zapinana na kryty zameczek, tak jak widać też jest odcięta tutaj w talii takim paseczkiem. No i kolejna sukieneczka tutaj, sukieneczka Oliwia. Sukieneczka Oliwia jest z pełnego koła, czyli tutaj musimy uważać, jak się kręcimy. Przy czym no niekoniecznie, jak, jak lubimy pokazać co nieco, to, to nie musimy uważać. Sukieneczka jest na gumeczce, możemy ją sobie bluzować, czyli ukrywa nam tutaj, jeżeli, jeżeli chcemy coś tam ukryć sobie na brzuszku, ale też fajnie nam podkreśla. Z delikatnym dekoltem w formie serka, fajna bardzo na figury gruszki, ja osobiście ją bardzo lubię. Troszeczkę ma dłuższy tren, przez to, że jest talii gumeczka, nie mamy żadnego suwaka, a sukienka, tak jak widać, jest świetna i zwiewna. Także dziękujemy Wam za uwagę i oczywiście pod, e, pod filmikiem znajdziecie rabat, obiecaną niespodziankę. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.